Cześć, nazywam się Aleksandra Chmielewska i opowiem Ci o usłudze outsourcingu i zachowaniu w tajemnicy informacji. Zlecasz usługi na zewnątrz, stosujesz outsourcing. Z punktu widzenia przedsiębiorcy jest opłacalny. Nie musisz zatrudniać księgowej, nie musisz zatrudniać kadrowej, inspektora bezpieczeństwa i higieny pracy, inspektora ochrony danych czy serwisanta informatyka lub zlecasz sprzątanie obiektu firmie zewnętrznej. Ale czy spotkałeś się z sytuacją, gdy zaprzyjaźniona księgowa opowiada Ci o kondycji finansowej waszego wspólnego znajomego, kolegi? Albo dobry znajomy rozprawia o sytuacji klientów, których obsługiwał w ramach świadczenia usług dla agencji reklamowej. Przy stosowaniu outsourcingu istotnym problemem prawnym jest ochrona tajemnicy przedsiębiorstwa. Powstaje obawa zlecającego usługę, iż zostaną ujawnione wszelkie tajemnice przedsiębiorstwa, jak i tajemnice klientów tego przedsiębiorstwa. Nie wspomnę już o know how, informacji o zarządzaniu, organizacji pracy i całej bazie klientów. Zatem zapytasz, jak zabezpieczyć się przed negatywnymi, ujemnymi skutkami outsourcingu. Zastosuj ogólne zasady odnoszące się do ochrony tajemnicy przedsiębiorstwa, w szczególności obowiązek zachowania tajemnicy zawodowej, przepisy o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji czy specjalne klauzule umowne. Na gruncie polskiego prawa ustanowione zostały przepisy regulujące ustrój i działalność niektórych tylko kategorii podmiotów świadczących usługi outsourcingu i wprowadzają one obowiązek zachowania tajemnicy zawodowej obwarowanymi sankcjami dyscyplinarnymi oraz odszkodowawczymi. Jednakże najbezpieczniej jest zawrzeć umowę pomiędzy przedsiębiorcą a insourcerem, w której wprowadza się specjalne klauzule zobowiązujące go do zachowania w tajemnicy wszelkich informacji uzyskanych w trakcie trwania umowy. Zawarcie takiej umowy ma znaczenie uzupełniające wobec przepisów o nieuczciwej konkurencji, gdyż obejmuje także informacje nie będące tajemnicami przedsiębiorstwa. Ale umowa powierzenia przetwarzania danych osobowych z insourcerem stanowi już obowiązek prawny nałożony na przedsiębiorcę, który przekazuje dane osobowe do firmy zewnętrznej. Musisz też wiedzieć, że istnieją pewne ograniczenia prawne, w szczególności ze względu na specjalny charakter działalności przedsiębiorcy stosującego outsourcing, na specjalny charakter usługi outsourcingowej czy też postanowienia umowne. I te zastrzegają, iż dane świadczenie musi być spełnione osobiście. Ale zadałeś sobie pytanie, do kiedy taki obowiązek zachowania w tajemnicy informacji istnieje? Rozciągać się może również na czas po wygaśnięciu umowy. A czy zastanawiałeś się nad zapisami o odpowiedzialności odszkodowawczej i zamieszczeniu klauzul przewidujących obowiązek zapłaty określonego wynagrodzenia?
Napisz do mnie, a chętnie Ci pomogę zredagować umowę, aby zabezpieczyć interes Twój i Twojego klienta, a także Twoje know how. Jeśli interesuje Cię ta tematyka, kliknij w miniaturkę, która pojawiła się na ekranie. Obejrzyj film dotyczący stron umowy. Zapraszam serdecznie.